Newsy dnia. Pierwsza sprawa to Unreal Engine pięć i pół wprowadza bardzo ciekawy model oświetlenia, który ma wprowadzić w długiej, długiej przyszłości, w długim terminie zmiany w większości grach. Do tej pory najbardziej rozwiniętym systemem oświetlenia był Ray Tracing od Nvidia. Teraz Unreal pokazuje swój, który wydaje się być zdecydowanie lepszy, bazujący na Ray Tracingu jak najbardziej, ale z powodu tego, że jest wprowadzony w sam silnik Unreala, wymagania do użytkowania niego są bardzo niskie. Do tego, z tego co deweloperzy nas zapewniają, wygląda to, że wydajność naszych komputerów używając tego oświetlenia nie będzie bardzo, bardzo nadużywana, czyli nie będą płonąć. Pokazali to wczoraj, jak się nie mylę, na pokazie Unreal Engine. Pokazali to w filmiku na YouTube. Teraz sobie chwilę go pokażę wam, żebyście mogli sobie sami zobaczyć, sami ocenić, jak to wygląda. Jak dla mnie to jest niesamowicie piękna rzecz, że takie oświetlenie będzie w grach. Tylko mój problem z Unreal Engine jest taki, jak zawsze, gameplay. Jak do tej pory niewiele gier wykorzystało w długim czasie, od którego ten silnik powstał, ten, go do, do stworzenia dobrych gier. O to mi chodzi. Tak, większość gier, które powstaje na Unreal Engine, wyglądają pięknie, ale gameplayowo leżą. Mamy przykład Wukonga, który jest zajebisty gameplayowo i wygląda pięknie, ale to jest jeden z niewielu przykładów, które tak wyglądają.
Before we get into the details of Megalight, I first wanted to talk about this environment. Built using a suite of brand new assets from the Quixel Megascans library.
Innym przykładem, jeżeli... Poczekajcie, bo wam będzie mój głos przyciszało, to wyciszymy Chroma. Innym problemem, który też Unreal Engine ma, jest taki, że bardzo wiele gier wykorzystuje asety ze sklepu, a nie własne, co powoduje, że te gry są wtórne. Ciągle czekamy na jakiś tytuł, który będzie tym mega tytułem na Unrealu, który nie tylko będzie wyglądał ładnie, będzie miał własne asety, ciekawe systemy, no i będzie gameplay na najwyższym poziomie. Na chwilę obecną takiej gry jeszcze nie ma. Miejmy nadzieję, że w przyszłości powstanie jakiś tytuł, który będzie warto polecić. Dobra, idźmy dalej, jeżeli chodzi o Unreal. Teraz przejdźmy do Valve'u. Jak się okazuje, devowie z Valve'a używają czata G P T do tworzenia gry. No nie do końca. Nagłówek tak mówi tutaj na P C Gamerze, ale chodzi o to, że jeden z głównych devów zajmujący się Deadlockiem wykorzystuje czata G P T tak, jak się powinno go wykorzystywania do wysokie, wysoko wykwalifikowanej wyszukiwarki internetowej. To znaczy, jeden z devów po prostu zamiast korzystać z Google'a, jak szuka nowego algorytmu lub nowego rozwiązania na swój problem, wykorzystuje chat G P T, wpisując mu, czego oczekuje, Jakie to ma działać, jak to ma działać i tak dalej. W każdym razie widać, że A I zmienia rynek programistów, tyle że nie w ten sposób, jak większość sobie wymyśliło, że po prostu za nich pisze kod, po prostu przeszukuje internet. Google powinno się bać, ponieważ jak się okazuje, przynajmniej na tym przykładzie z Deadlocka, Google Search zdecydowanie jest słabszą, słabszym rozwiązaniem, jeżeli szukacie jakiegoś kodu lub jakiegoś rozwiązania problemu. Polecam, ja też tak stosuję właśnie ChatGPT. Nie opuszczamy w tym momencie jeszcze Deadlocka, ponieważ Riot Games musiał zaprzeczyć tworzeniu gry, która będzie konkurencją do Deadlocka. O co chodzi? Parę tygodni temu pojawiły się plotki, że niby Riot siedzi i tworzy grę, która będzie walczyła z Deadlockiem. Te plotki zostały w tym tygodniu zdementowane na Twitterze przez jednego z głównych osób odpowiedzialnych za komunikację w Riocie, że nie tworzą, nie pracują, nigdy nie mieli planu, żeby konkurować z Deadlockiem. Dla mnie jest to dosyć dziwna sytuacja, ponieważ Deadlock to jest MOBA, nie tak jak tu w artykule piszą Hero Shooter, tylko że MOBA w trzy D i dziwię się, że Riot nie próbuje nic stworzyć, co mogło być konkurencją dla e, Deadlocka, ponieważ Valve może im zabrać sporą część rynku, bo jeżeli ktoś ma przejść z moby, jaką jest Liga, do nowej gry mob-, mobowej, to ta nowa gra musi się znacząco różnić, a przeniesienie jej w trzy D oraz zmianę klimatu z fantasy bardziej na steampunk jest tym czymś, co może pokusić wielu graczy z ligi na przerzuceniem się do właśnie, e, Deadlocka. No ale zobaczymy. E, Ciekawostka kolejna jest taka, że prezes studia Larian Studios Games podczas wywiadu powiedział, że najbliższa gra powstanie, od nich wyjdzie za około pięć lat. Później próbował się z tego wycofać, ale wszystko wskazuje na to, że następca Baldur's Gate trzy będzie dostępny w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym lub koło tego roku. Zgadza się to, jeżeli patrzymy na daty wydań poprzednich tytułów od Larian Games, że między Divinity Original Sin dwa a Baldursem trójką było właśnie sześć lat między wydaniami, więc jeżeli spojrzymy, że Baldur wyszedł w dwa tysiące dwudziestym trzecim i bralibyśmy, że od tego momentu pracują nad nowym tytułem, no nowym tytułem, wiemy, że nad dwoma pracują, to dwa tysiące dwudziesty dziewiąty rok jest właśnie datą, w którą pewnie celują. Jest to dobra i smutna wiadomość, bo jak wiemy, Larian nie będzie już pracował bezpośrednio nad Baldur's Gate, bo Hasbro ich de facto stamtąd wyrzuciło, tak najlepiej to określić. No ale wiemy, że pracują nad dwoma tytułami całkowicie w nowym I P, więc musimy chwilę tylko poczekać, będziemy mieli e, fajne tytuły do zabawy. Przynajmniej mamy taką nadzieję.
E, Wróćmy na chwilę do Throne and Liberty, ponieważ dostała ta gra pierwszego swojego patcha po wydaniu światowym. Jest to patch jeden kropka jeden kropka zero. Patch ten przede wszystkim jest skierowany pod konsolę, gdzie poprawiana jest bardzo wydajność, oraz pod P C-ty, jeżeli chodzi o bugfix oraz poprawę U I. Wszystko to zobaczymy pewnie w przyszłym tygodniu u mnie na streamie, no ale fajnie, że już wyszedł jakiś patch. Wiadomo, Throne and Liberty nie jest, nie wiem, epokowym dziełem M M O, jest to zwykła, zwykła gra M M O, którą warto zagrać choćby dlatego, że jest darmowa i ma, jest właśnie na Unrealu pięć, żeby zobaczyć, jak ładnie to wszystko wygląda. No ale fajnie, że wydają już e, łatki w tym momencie. Dalej. E, przechodzimy do Kotaku, które e, w artykule swoim donosi, że Microsoft pyta się e, deweloperów gier, dlaczego nie wydają e, swoich tytułów na Xboxie. A o co to wszystko chodzi? W tym tygodniu na blog, blogu Xboxa pojawił się artykuł, gdzie właśnie Microsoft kieruje swoje, takie zapytanie do deweloperów wszystkich, nie tylko do deweloperów z Xboxa, ale też z innych platform. Dlaczego ich gry nie trafiają na e, platformę Microsoftu? Odpowiedź jest prosta. Microsoft chyba nie, nie, z niewiadomych przyczyn tego nie rozumie. Xbox źle się sprzedaje. Po prostu źle się sprzedaje jako konsola. Do tego e, widać też, że Microsoft nie bardzo jest zainteresowanym pchaniem tej konsoli wyżej. Więc ogólnie rzecz biorąc, sytuacja wygląda tak, że Xbox został położony na bok i nagle Microsoft się obudził, że gry do nich nie e, przychodzą. Jest tego właśnie taki powód. Jeżeli Microsoft nie jest zainteresowanym rozwojem platformy, to i twórcy gier nie będą zainteresowani wydawaniem na nie gry. W każdym razie takie pytanie zadali. Inną sprawą, którą też warto zaznaczyć, to coś dobrego, co Microsoft zrobił, to znaczy teraz na Steamie będziecie mieli okładki czarno-białe gier Microsoftu, jeżeli wyszła, wyszła nowsza część albo remaster do tej gry. Więc jeżeli macie na przykład Age of Mythology i będziecie chcieli, czy Age of Empires kupić, to będziecie mieli jakby dwie okładki. Jedną biało-czarną, która oznacza starą grę, a kolorową nową grę. Jest to fajny sposób na ułatwienie klientom rozpoznanie, który tytuł jest obecnie aktywny, a który tytuł jest starociem, no tak by to najlepiej określić. Inna informacja, która mnie znów zaciekawiła, no to jest informacja na temat Cyberpunk. Ponieważ Paweł Sasko, dla osób, które nie wiedzą, to jest jeden z głównych devów Cyberpunka, który też streamuje, nomen omen, powiedział, że on nie wie, czy uda im się odzyskać wszystkich fanów, których stracili poprzez wydanie Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem.
E, Dla mnie to jest takie bardzo P R-owe już teraz pisanie o tym, ilu fanów stracił Cyberpunk. Mieliśmy już, to jest chyba trzeci czy czwarty artykuł w tym tygodniu, który widzę na temat Cyberpunka, gry, która wyszła już parę lat temu, co prawda dodatek w zeszłym roku, ale to jest kolejny artykuł, gdzie oni przepraszają, tłumaczą i tak dalej. Ja jestem zmęczony. Ogólnie ten artykuł mówi o tym, że nie wie, czy uda się tych fanów odzyskać, ale będą dokładać wszy-, wszelkich starań, żeby to zrobić. Dla mnie to jest takie lanie wody, ponieważ jeżeli żyjemy w świecie, gdzie Ubisoft istnieje, gdzie Bethesda istnieje, gdzie BioWare istnieje, to wtopa z Cyberpunkiem nie jest na tyle duża, żeby odepchać od, e, tego tytułu fanów, tym bardziej, że obecnie Cyberpunk jest naprawdę dobrą grą. E, C D Projekt Red zrobił dużo, żeby ten tytuł naprawić, więc nie widzę sensu, e, takiego gadania kolejny raz. Ale ja za każdym razem klikam, no wiadomo, clickbait, bo Cyberpunk, polski tytuł, ale jestem już zmęczony tym. <laughs> E, dalej, zobaczmy, co tutaj mamy. Został Horizon Zero Dawn. Jak pamiętacie, wychodzi, e, właśnie, e, remaster tej gry i z tego powodu stara wersja znika ze sklepów. W tym wypadku zniknęła z Epic Games. E, zakładam, że Sony tak robi, ponieważ obiecał ludziom, którzy już mają tą grę w wersji starej, że remaster ich będzie kosztował dziesięć dolarów tylko. Co za tym idzie, jeżeli jeszcze jesteście w stanie kupić sobie tą grę, a interesuje was, e, remaster, będziecie w stanie za dychę dostać remastera zamiast za pięćdziesiąt dolarów, więc, e, dlatego to znika. Jest to mało, mała informacja dla osób, które nie są w ogóle z tym zainteresowane, ale jeżeli ktoś jeszcze nie grał, a ma ochotę, to radzę szukać na Allegro lub innych sklepach kodów do, e, tego tytułu za jakieś marne grosze, żeby po prostu remastera zosta-, dostać za dychę. No i ostatni ty-, news tego tygodnia, dla mnie przynajmniej ważny, dzisiejszego dnia, przepraszam, nie tygodnia, to jest Fallout. E, Fallout, serial, e, doszedł do stu milionów oglądających łącznie. Więc jest to bardzo duża liczba, biorąc pod uwagę, jak wiele seriali ma problemy z osiągnięciem takiej liczby, jeżeli mówimy o seriale na podstawach gier, to naprawdę, e, fajny wynik. Mnie się serial bardzo, bardzo polecał, polecam go obejrzeć sobie na Amazonie. E, co prawda, e, zatwardziali fani Fallouta będą narzekać, ale jeżeli nie jesteście, e, bardzo wtopieni w świat Fallouta, to jest dobry serial, a jeżeli nie oglądaliście, nie graliście nigdy w Fallouta, to jest bardzo dobry serial, dlatego warto go obejrzeć. I to by było, jeżeli chodzi o newsy, tyle. E, no i jedziemy dalej.